Witam serdecznie. Ale dzisiaj wieje, ładna pogoda, tylko wiatrzysko takie jak nie wiem. No już na zimę się szykuje. Trochę z ogrodem. Już końcówka prac. Tutaj pod każde drzewka wysypałem kompost. Częściowo przerobiony, częściowo nie, ale wysypałem. W tamtym roku jak wysypałem, to ta gruszka, jak żeśmy kupili, to ona nie rosła, była cała obrośnięta takim tym, tym mchem takim zielonym, czyli nie rosła, nie była. O, tutaj złapało trochę ostrość, czyli nie rosła, bo poprzedni właściciele chyba jej ani nic nie podsypywali, ani nic. Wystarczyło trochę kompostu, jeden sezon, popuszczała nowe pędy, nowe pędy, świeże i nawet ten mech zniknął. Także i owoców było dosyć dużo, nawet to jest chyba konferencja i w tym roku bardzo dużo było owoców. Jest też śliwa węgierka, taka duża. Też podsypałem kompostem świeżym, żeby miała jakąś odżywkę. Tu jest śliwa dąbrowiecka. Też podsypałem pod każde drzewko praktycznie świeży kompost. Tu są jabłonie. Też pod każdą podsypane jest. One pójdą, później pójdą słupki, pójdą w szpalerze takim. Będzie trochę od alejki odgrodzone. O i skrzynki. Już praktycznie na zimę jest prawie wszystko gotowe.